Jeżeli oglądasz ten film, to oznacza, że szukasz inspiracji do spędzania wspólnego czasu w gronie najbliższych, w gronie znajomych i chciałbyś, chciałabyś spróbować spędzić ten czas przy dobrej planszówce. Jeżeli tak jest, to ogromnie Cię serdecznie zapraszam na dalszy materiał, a ten został stworzony w ramach kampanii Razem przy planszy, razem w emocjach, która jest organizowana przez wydawnictwo Nasza Księgarnia i Komitet Ochrony Praw Dziecka. Czy wiesz, że Dzień Gier Planszowych i Dzień Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego przypadają w tym samym dniu? Myślę, że ta data jest nieprzypadkowa, ponieważ pomimo tego, że w grach planszowych mamy tryb solo, to uwierzcie mi, że planszówki budują bardzo często relacje. I ja uwielbiam grać w planszówki z moim mężem, ale też odkąd dużo gramy w gry planszowe, nie wyobrażam sobie spotkania rodzinnego, spotkania ze znajomymi bez choćby małej planszóweczki. Te gry, które są obok mnie, to nie są tylko gry, które ładnie wyglądają i mają proste zasady. To są gry, które po pierwsze zapewnią Wam dobrą rozgrywkę, a po drugie będziecie mieli o czym gadać przy stole. Zacznę teraz od tej małej gry, chyba najmniejszej z tych wszystkich, chociaż dużo gier jest naprawdę małych i te można wziąć ze sobą tak naprawdę do plecaka. Gra na emocjach brzmi troszeczkę kontrowersyjnie, ale uwierzcie mi, że to jest gra, w której kluczowe pytanie jest, jak się czuję, gdy... I teraz wyobraźcie sobie, jak się czuję, gdy nagrywam ten filmik. Waszym zadaniem byłoby wyciągnąć jedną z kart, które tutaj macie i położyć na stole. A ja muszę zinterpretować te karty i powiedzieć, jak się czuję, kiedy nagrywam ten filmik. Powiedziałabym dzisiaj, że jak pralka, <laughs> ponieważ w mojej głowie wiruje mnóstwo emocji. Ta gra jest świetnym pretekstem o tym, żeby porozmawiać o tym, jak my się czujemy, ale też jest świetnym pretekstem do tego, żeby zobaczyć swoje emocje w krzywym zwierciadle. Bardzo dużo śmiechu, ale też wiele historii, które są związane z danymi emocjami albo które nam się kojarzą z danym obrazkiem. Także ta gra jest przede wszystkim do gadania. Bardzo mocno polecam. Kolejnym tytułem jest Ekosystem i to też jest gra karciana, ale w niej będziemy budować takie tablo. Tylko to jest, słuchajcie, gra, która moim zdaniem jest grą z kategorii Troszeczkę mózgożernych, troszeczkę na kombinowanie, ale też sprawia mi ogromną przyjemność, jak mi się udaje ułożyć karty na stole, które do siebie pasują. Poza tym ma przepiękne ilustracje. A jeżeli Wam się spodoba ten ekosystem, to są jeszcze dwie inne wersje. Także to jest naprawdę bardzo przyjemna gra, no a przy okazji jest niesamowicie satysfakcjonująca. Czas na sen, a zobaczcie, ja mam piękną edycję jubileuszową, no i znowu mogłabym powiedzieć, że moja planszówkowa blachara się ogromnie tutaj cieszy, ponieważ lubię gry, które cieszą oko, no a przy okazji mają bardzo proste zasady. Będziecie układać swoje sny, ale nie będziecie je widzieć i będziecie sobie podmieniać te karty, a najważniejsze hasło w tej grze to jest pobudka! I przy pobudce będziecie sprawdzać, kto ma ile kruków. Kto ma najmniej, ten wygrywa. Bardzo fajna gra. A ja Wam powiem jako logopedka, że nieraz słyszałam od rodziców, że biorą tę grę wszędzie, na wakacje, do torebki, żeby gdzieś tam z boku zagrać z dzieciakami. Sen? Koniecznie spróbujcie. Czy ja mówiłam, że jestem logopedą? Więc można by było powiedzieć, że ta gra to jest taka bardzo logopedyczna gra, ale <laughs> niech nazwa Was nie zwiedzie, bo to jest gra, w której się śmieję, że najczęściej pada yy, ze względu na to, że będziecie wyciągać karty i będziecie patrzeć na moment, kiedy będziecie mieli te same rysunki na kartach, a wtedy trzeba powiedzieć jak najszybciej słowo z danej kategorii i wtedy nagle wasze komórki mózgowe zaczynają działać i myślicie sobie: o matko, co ja mam zrobić, co, co ja miałam powiedzieć? Na przykład mm, coś w damskiej torebce? Co to może być? <laughs> Chusteczki? Swoją drogą możecie mi napisać tutaj w komentarzu, co mogłoby być w damskiej torebce. No i na przykład jeżeli bym powiedziała to hasło szybciej niż mój współzawodnik, biorę kartę do siebie. Czy to nie są proste zasady? Bardzo fajna gra. A jeżeli ta wersja Wam się spodoba, to też jest kolejna wersja tej gry. No to teraz czas na trochę większe gry, ale niech ta większość Was tutaj nie zmyli, ponieważ jak widzicie, ta gra jest w pudełku. Boże, w pudełku. W woreczku. Dlatego, że ma, zobaczcie, takie elementy i my będziemy układać sobie te elementy. To jest ta gra z kategorii, gdzie wszyscy obserwują, każdy wie, gdzie najlepiej wrzucić każdego innego klocuszek. Oczywiście nie widzimy tych klocuszków, ale wiecie, każdy wie najlepiej, nie? Bo wie, co komu to pasuje.
E, I tu jest mnóstwo dyskusji na ten temat na zasadzie: o nie, ja tutaj chciałem dołożyć. O nie, ty to włożyłeś. Or. Powiem Wam, że to jest jedna z prostszych i przyjemniejszych gier familijnych i bardzo się cieszę, że nasza księgarnia ma ten tytuł w swojej kolekcji, a Was zachęcam, żeby spróbować. Plus jeszcze zobaczcie, taki worek. No może trochę cięższy niż na przykład ta gra, czy pozostałe gry, które tutaj dawałam, ale uwierzcie mi, że zabawa jest naprawdę przednia. Dodam jeszcze, że jeżeli będziecie na jakiejś imprezie, na której jest nasza księgarnia, nasza księgarnia przygotowała coś takiego bardzo wyjątkowego, ponieważ są takie maty, gdzie możecie układać te kafelki. Dla mnie świetny pomysł, bo powiem Wam, że nasza rozgrywka zwykle kończy się na tym, że zaczynamy na stole, a kończymy na dywanie, bo nie ma tyle miejsca. To teraz czas na jedną z ulubionych gier tego roku. Moich ulubionych gier tego roku. Bomb Busters. Jest to gra, która jest emocjami w czystej postaci. Będziecie na samym początku rekruterami, saperami i waszym zadaniem będzie tak odcinać kabelki, żeby bomba nie wybuchła. I tu będziecie musieli współpracować. A ta współpraca nie będzie taka łatwa, ponieważ wy nie będziecie widzieć, co mają inni i jakie kabelki mają inni. No powiem Wam, że to, co się dzieje przy tej grze, to jest coś niesamowitego. A dodam jeszcze, że ta gra jest wyjątkowa pod tym względem, że każda rozgrywka może być inna. Ale tego się nie obawiajcie, ponieważ ta gra Was przeprowadzi za rączkę po każdej zasadzie i naprawdę będziecie grali z ogromną przyjemnością. W dodatku w środku są pudełeczka, a tam czekają na Was różne niespodzianki. No więc tutaj nie będę Wam nic spoilerować, ale powiem Wam, że klimat tej gry jest niesamowity i tak jak wspominałam na początku, emocje w czystej postaci. Mam nadzieję, że ten filmik dostarczył Wam trochę inspiracji. Może graliście w niektóre z tych gier, a może któraś z gier Wam bardzo przypadła do gustu i niedługo będzie królować na Waszym stole. Jestem bardzo ciekawa. Ja Wam tylko powiem, że jeżeli boicie się zasad, one są po pierwsze naprawdę bardzo proste, a po drugie na profilu na YouTubie naszej księgarni znajdziecie instrukcje do tych gier, więc bez problemu będziecie mogli zagrać. Chcę Wam tylko powiedzieć, że planszówki to naprawdę świetny moment na spędzanie czasu razem i będziecie doświadczać różnych emocji, od śmiechu poprzez czasem kłótnię o to, że się postawi gdzieś ten kafelek, gdzie Ty chciałeś dać, a ktoś inny dał. Ale moi drodzy, to jest ten czas, który spędzacie razem i w którym budujecie relacje. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Razem przy planszy, razem w emocjach.